1 kwietnia rozpocznie się nabór wniosków do programu 500+. Dodatek w kwocie 500 zł będzie przysługiwał na drugie i kolejne dziecko. Będzie go również można otrzymać na pierwsze dziecko, ale po spełnieniu kryteriów dochodowych.
Od 1 kwietnia wchodzi w życie ustawa o pomocy państwa w wychowaniu dzieci, tak zwany program Rodzina 500+. I od 1 kwietnia będzie można składać już wnioski. Wnioski mogą składać rodzice, opiekunowie, rodzice zastępczy. Dotyczy to dzieci do 18 roku życia. Jest próg dochodowy na pierwsze dziecko, 800 zł dochodu netto i 1200 zł dochodu na osobę w rodzinie w przypadku, kiedy w rodzinie jest dziecko niepełnosprawne. W mieście Łuków to zadanie będzie realizowane przez Wydział Spraw Społecznych. Wydział mieści się na ulicy Zdanowskiego 15. Będzie zajmować się tym zadaniem 8 osób w wydziale. 4 osoby chcemy zatrudnić tak na pół roku, na półroczną umowę i 4 osoby będą skierowane z wydziału również tutaj do pracy w tym programie.
W sytuacji, kiedy będzie bardzo dużo osób gotowych do złożenia wniosku, wszyscy pracownicy wydziału będą przyjmowali wnioski, ponieważ są do tego przygotowani, przeszkoleni. Również pracownicy, którzy realizują inne zadania, czyli dodatki mieszkaniowe czy fundusz alimentacyjny. Także nie powinno być problemów. Nie powinno być problemów również z tego powodu, że ustawodawca w ustawie określił czas na złożenie wniosku od 1 kwietnia do 30 czerwca. Osoby, które w tym czasie złożą wniosek, będą miały przyznane świadczenie od 1 kwietnia i będzie dokonana wypłata z wyrównaniem. A więc osoby, które nawet 30 czerwca złożą wniosek, czy w formie papierowej bezpośrednio u nas, czy w formie elektronicznej, poprzez narzędzia elektroniczne, które są dostępne, będą miały przyznane świadczenie od 1 kwietnia.
Nie trzeba robić sztucznego tłoku, spokojnie ten wniosek złożyć. Wnioski będą już w końcówce marca do pobrania w formie papierowej w wydziale. Również są już na naszej stronie internetowej miasta Łuków w zakładce 500+. Także na pewno wszyscy zdążą, wszystkie wnioski przyjmiemy, rozpatrzymy.
Co ważne, do składanych wniosków nie ma potrzeby dołączać żadnych zaświadczeń, np. z Urzędu Skarbowego.
Ustawodawca zwolnił z obowiązku wnioskodawców, natomiast zobowiązał urzędników realizujących te sprawy do zgromadzenia informacji We własnym zakresie za pomocą urządzeń, narzędzi takim jak jest program Empatia. Za pomocą tego programu będziemy pozyskiwali dane dotyczące dochodów z Urzędu Skarbowego, dane z Zakładu Ubezpieczeń Społecznych, dane z programu PESEL, czyli informacje o urodzeniach dzieci. Także wnioskodawca jedynie musi przynieść wniosek prawidłowo wypełniony. My weryfikujemy w postępowaniu, my brakujące dane, które są wymagane do sprawdzenia, czy został zachowany próg dochodowy, we własnym zakresie będziemy pozyskiwali z właściwych źródeł.
To sprawdzanie będzie potrzebne tylko w przypadku osób ubiegających się o dodatek na pierwsze dziecko.
Łatwiej będzie, że tak powiem, rozpoznać sprawę, prowadzić postępowanie w sytuacji, kiedy będzie to wniosek dotyczący dzieci następnych z pominięciem dziecka pierwszego, dlatego że tutaj nie będą potrzebne żadne dokumenty dotyczące ustalenia dochodu i zachowania progu dochodowego, o którym mowa jest w ustawie. Wypłaty są uzależnione od zakończenia postępowań, wydania decyzji. Tryb wypłaty jest z ustawy natychmiastowy, czyli nie wymaga uprawomocnienia się. Natomiast jest również uzależniony od tego, czy będziemy dysponowali środkami finansowymi w tym okresie, ponieważ są to środki, które pochodzą z budżetu państwa i te środki bezpośrednio do nas będzie przesyłał wojewoda. Ponieważ nie znamy dokładnie w tej chwili danych, informacji, nie mamy informacji, w jaki sposób to będzie realizowane, trudno powiedzieć. Miejmy nadzieję, że będzie to realizowane w podobny sposób jak świadczenia rodzinne, czyli my będziemy składali zapotrzebowanie na wypłaty na dany miesiąc i jeżeli te środki otrzymamy, te wypłaty będą realizowane.
Podczas realizacji programu 500+ będzie można sprawdzić, czy dodatek na dziecko jest na pewno przeznaczany na jego potrzeby.
Oczywiście ustawodawca zabezpieczył taką możliwość, gdyby te pieniądze były niewłaściwie wydawane przez beneficjentów, tutaj przy opiekunów, rodziców, że te pieniążki są przeznaczane nie na dzieci, że rodzice korzystają z, nie wiem, z różnych innych używek i to jest taka możliwość, że tutaj możemy zainterweniować i na pewno będziemy to robić, jeżeli takie informacje do nas dotrą.
Program 500+ rusza 1 kwietnia. Łukowski Urząd szacuje, że wnioski o dodatek wychowawczy złoży ponad 2000 osób. Wzór wniosku można już znaleźć na stronie internetowej Urzędu Miasta. Tam też szczegółowe informacje na temat programu 500+.